Siemano Mariano, widzowano kolano. Widzowie, dzisiaj sobie zagramy w taką gierkę, coś nowego niż Roblox, bo planuję coś jeszcze innego w moich planach, więc to, zagramy sobie to. Tymczasem nie wiem, co to jest. O, o, ale poleciało. Cyk. O. Dobra. Mam teraz taki. Dobra, teraz. O kurde, strzelają do mnie. Dobra, dobra. Jest. I cyk. Ale wybuchy. Ale wybuchy. Mam? 500. Jeszcze nie. Dobra. No już, nara. Przykro mi. Ale zginęliście. Dobra, kolejny, kolejny. Dobra, cyk. Cyk. O! Ej. Dobra, o kurde. Auto. Nara. Jest. Dobra, teraz razy 5 chyba było. Nie wiem. Czy było, czy nie. Uha, ha, ha, uha, ha. Dobra. Cyk. Cyk. Dalej. Dobra. Cyk. Cyk. No. Ja nie a, dobra. No, co to jest? Nie wiadomo, że tak. Nara. Oj. I tak mnie nie zabijesz, koleżko. No właśnie. I po co to było? Po nic chyba. Dobra, cyk, cyk. O kurde! Ej, ten musi być. Wow! Ja mam drona! Dobra. Siema, nara. Dobra, teraz kolejna bomba. Aj. Dobra, tu. Ulala! Co? Dobra. Kolejna. O, co to? Tung, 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 sahur. Przepraszam, widzę. Dalej. Musiałem wyłączyć, bo ta piosenka była głupia. No.
Dobra, widzowie, wróciłam, bo aj, ciężko było, serio. Dobra. A, tu rakiety sobie polecą, nara. A tu jest jeszcze helikopter. Wow. I leci. No, na dół. Nara. Ty nie masz fury. Wow. O kurde, ej, bo ich jest tu sporo. O, kolejny. Jest, chyba pokonany, tak. 2000 mam. Co to jest? No jakieś gówno. Ja. Te reklamy są tak głupie. Dobra, lecimy dół. No, szybciej. Dalej. Dalej. Nie. Czekaj, a dobra. No nie chce mi się w to grać, w te gówno. Dobra, dalej. Kolejny czołg. Ten, ten. Ja. Wow. Nie widzisz mnie? Ty mi w ogóle coś, koleżko, zadajesz? Oj, nie trafiłam. Dobra, łeb teraz. Dobra, jest prawie łeb mu rozwalony. Jest, pokonany. Ło. Ale wybuch. Nie wiem. Dobra, cyk, cyk. Cyk, aj. Dobra. O! Wywalał. Dobra. Ile ich tu jest? Ej, ej. Coś ci się nie podoba?
Oj, dobra, teraz ten zasrany miniguny. Nie ruszaj się. Jest. O! Dobra, jest. Razy 5 chyba było. Nie wiem. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś reklama z dźwiękiem, no. Nie chcę mieć prawa autorskich. Cyk, cyk. Cyk, nie no, żartuję. O shit, bo tu armia idzie. Powoli, dobra. Ej, bo on jest twardy jak cholera. On na dwa hity musi iść. No, o. No. Ej, bo zginę. Nara. No. Wypieprzaj stąd.
So the change to the weekly blessings is also very easy.
It's just two factions now that profit from the weekly.
No, dobra, już widzowie jest git. Już jest git. Cyk. I gówno mogę zrobić. Dobra, lecę. Cyk. Dobra. Dobra. Teraz w ciebie wlecimy, koleżko. Teraz może w ciebie. Dobra. A teraz w ciebie. I prosto w rurę. O. No nie tak idealnie, ale no. Coś zawsze jest. Dobra, cyk. Dobra, jestem. Co? Już. Dobra, jest. Cyk, cyk. Słaby chyba. Oj, motorówki. Dobra. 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 Kurde. Dobra. Dobra. Jest. Co? A, siema, nara. I ostateczny strzał. Cyk i wybuch. Co to w ogóle jest?
Już jest git. Widzowie, wyłączam, znaczy wyłączam mikrofon przez tę chwilę, bo po prostu te piosenki są cringe'owe i to nie wiecie jak. Dobra, teraz dobra, to już jest pokonany. Ej, ej, a wy skąd? Dobra. Ale szybko poszło. Dobra. Cyk, cyk. Dobra, cyk. Oj, cyk. O, jest. Minigun. Spieprzaj. Dobra. A, nie mogę trafić. O, jest, dobra. I dobra. Koniec? Jeszcze? Ile tego? Ja nie dosięgnę. O, dobra. O, co to jest? To tyle? Dobra. O, da się włączyć. Yeah. Co to w ogóle jest? Ua. Co tu się w ogóle robi w tych reklamach? Reklamach. Czekajcie, widzowie. Dobra. Git. Dobra, dalej. Szybciej. No ile ta reklama będzie trwać? Reklama. O, jest. Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Serio? Dobra. Cyk. Oh shit. Oh shit, motherfucker. Motherfucker. Dobra. Nara, człowieku, nara, człowieku. A ty jeszcze śmieciu. I prosto w gębę wleciało. Widzisz, trzeba było nie zadzierać. No, dobra. Dobra, cyk. No i gówno mogę zrobić. Teraz tu jest tutaj Freddy. Freddy Fazbear. Dobra, dobra, spieprzaj. Oj. Łeb mu już cały rozsadziłam. Prawie. Ej, on jest łatwiutki. Myślałem, że on jest bardziej, wiecie. Dobra. Aj, prawie.
Dawaj! Jest. Jest. Jest, pokonany. A ty spieprzaj. Co to jest? Po co w ogóle są te przebrania? Dobra. Można w niektórych reklamach wyłączyć dźwięk. I to jest zajebiste. Serio, serio. No co to za gówno, ja chcę. No, gdzie? Tu? Tu, no. Dobra. Cyk. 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 Jest. Dobra. Uuu, ale zajebiście. Dobra, dobra. Już dwóch nie ma. Już dwa leżą. Dobra, dobra. Spieprzaj. Spieprzaj. Oj. No, ciebie chyba zabiłem. No. Ale dobra, widzowie, jeśli chcecie part 2 z tej gry, to zostawcie łapkę w górę albo suba na moim kanale. Zapraszam do subskrybowania albo oglądania moich filmów, są zajebiste. Polecam. Pa.